Akacjowa 38, odcinek 323. Akta Cayetany skradziono? Teresa dowiaduje się o tajemnicy Maura. Przed nami 323 odcinek serialu Akacjowa 38. Szef Maura nie chce wydać mu akt Cayetany, twierdząc, że zostały skradzione. Mauro w to nie wierzy. Teresa dowiaduje się od Celi, że Mauro ma ukochaną. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 323 odcinku Akacjowej 38. Służące Servando i Paciencia pokornie, lecz ze smutkiem przyjmują decyzję o zwolnieniu z pracy. Leonor nie chce się z nią pogodzić. Szef Maura nie chce wydać mu akt Cayetany, twierdząc, że zostały skradzione. Mauro w to nie wierzy. Teresa dowiaduje się od Celi, że Mauro ma ukochaną. Leonor szantażem wymusza na Cayetanie rozważenie decyzji o zwolnieniu służby. Jest rok 1899. Justo, bogaty, zły i agresywny mąż, wraca nocą do domu i usiłuje zgwałcić żonę, Carmen, która jest w zaawansowanej ciąży. Ta, w odruchu samoobrony, uderza go twardym narzędziem w głowę i jest pewna, że go zabiła. Ucieka z domu wraz ze swoją matką, Teresą, zabierając Justo cenny zegarek, złoty łańcuszek, obrączkę i trochę pieniędzy. Wywożą ciało Justa i zagrzebują je płytko w lesie. W trakcie ucieczki Carmen rodzi dziewczynkę, którą nazywa Inocencją. Inocencja to po polsku niewinność. Jej matka decyduje, że małą trzeba zostawić w przyklasztornym przytułku. Carmen przysięga sobie, że po nią wróci. Jadą pociągiem do miasta, gdzie przebywa brat Carmen, Pablo. Carmen krwawi i jest umierająca. Pablo sprowadza lekarza, Germana, który ratuje jej życie. Najwyraźniej lekarz zaczyna się też nią interesować jako mężczyzna. Pablo decyduje, że matka i siostra muszą zmienić imiona i odtąd przybierają imiona Guadalupe i Manuela.